Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś o samobójczym powstaniu listopadowym, samobójstwie na zlecenie. Zleceniodawcą zaś, jak wszystko na to wskazuje, była Anglia, Wielka Brytania. Dlaczego Anglikom zależało na tym, aby Polacy, aby Królestwo Polskie przestało istnieć? Mamy 192. rocznicę powstania listopadowego. Te wszystkie powstania w Polsce, poczynając od Konfederacji Barskiej, która nie jest nazywana powstaniem, ale w gruncie rzeczy takim zrywem była, zawsze kończyły się opłakanie dla Polaków. Konfederacja Barska zakończyła się pierwszym rozbiorem Polski. Powstanie kościuszkowskie zakończyło tak naprawdę istnienie pierwszej Rzeczpospolitej i Polska została wymazana z mapy. Gdyby Polacy zachowali to kadłubowe państewko jeszcze kilka lat, to wojny napoleońskie mogłyby przynieść Polsce odrodzenie. Powstanie kościuszkowskie też zostało sprowokowane, tylko wówczas przez protegowanego Wielkiej Brytanii, przez Prusy. No właśnie, bo co Anglicy mieli do Polaków? Niektórzy twierdzą, jak na przykład Grzegorz Braun, iż Anglicy kierowali się tutaj nienawiścią do katolickiej Rzeczpospolitej. Ja uważam, że tutaj był większy pragmatyzm, a mniej emocji. Po prostu Anglicy podbijali świat. Dostrzegli, że jest potencjał w wymazaniu Polski z mapy świata i zajęciu, można krótko tak mówiąc kolokwialnie, staniem na trupie Polski europejskich potęg w taki sposób, żeby nie mogły konkurować z Brytyjczykami, z Anglikami. Czyli wyłączyć w ten sposób Rosję, Niemcy, no i tutaj oczywiście Niemcy tutaj, czyli w postaci Prusów, w postaci Austrii, Cesarstwa Austrii. Polska bowiem była zbyt dużym narodem na to, żeby nas pozbawić niepodległości bezboleśnie. W nocy z 29 na 30 listopada to powstanie rozpoczęła, mówiąc tak kolokwialnie, banda młokosów, żeby nie powiedzieć ostrzej, nie użyć bardziej dosadnego słowa. Sprzysiężenie około 200 szczeniaków pchnęło kilkunastomilionowy naród do samobójczej walki. I to walki bezsensownej, ponieważ Królestwo Polskie było bardzo dobrym państwem Polaków, znacznie lepszym niż pierwsza Rzeczpospolita. Mieliśmy własne wojsko, własną edukację.
Własny bank centralny i własną walutę. Polski przemysł bogacił się jak nigdy, szczególnie że bariery celne były bardzo niewielkie. Anglia jest nazywana czwartym zaborcą Polski. Właśnie dlatego, że im zależało na tym, żeby Polska przestała istnieć. Na początku XIX wieku, po Kongresie Wiedeńskim, kiedy Księstwo Warszawskie zmieniło się w Królestwo Polskie, trochę okrojone i przeszło pod berło cara, zaczęło bardzo szybko doskwierać Anglikom. Zanim przejdę do takich jeszcze kilku słów o samym anturażu tego powstania, bo nie będę dziś tutaj omawiał, tylko i wyłącznie pokażę, dlaczego Anglikom zależało na tym pozbawieniu państwa polskiego bytu. Otóż Królestwo Polskie zaczęło bardzo mocno wypychać brytyjski przemysł. Przede wszystkim z Rosji. Stany Zjednoczone Ameryki Północnej wtedy jeszcze nie istniały jako odbiorca produktów angielskich. Rynek rosyjski był takim głównym miejscem zbytu. No i nagle się okazało, że polska produkcja rolna wypycha przedsiębiorców brytyjskich. Oni z kolei mieli w czasach blokady kontynentalnej zarządzonej przez Napoleona bardzo duże moce produkcyjne. No i okazało się, że to polskie zboże jest tańsze i wygrywa z brytyjskim. No i William Jacob w 1825 roku odwiedził Królestwo Polskie z bardzo ciekawą misją. O tej misji Williama Jacoba, specjalnego wysłannika z londyńskiego City, wiemy z monografii Stanisława Smułki, monografii księcia Druckiego-Lubeckiego, człowieka, który prezentował taką bardzo krytykowaną postawę względem cara, był po prostu lojalistą. Uważał, że Polska powinna rosnąć w siłę jako część Imperium Rosyjskiego. Tutaj było wielkie niezrozumienie i nadal polega na polityce właśnie takiej pozytywistycznej, do której Polacy doszli po katastrofalnym powstaniu styczniowym, dopiero, czyli po 1863 roku.
Bo dopiero potem zrobiliśmy sobie pół wieku odpoczynku od powstań i zwracam zawsze na to uwagę, te 50 lat spokoju sprawiło, że nasi zaborcy skoczyli sobie do gardeł. Polska odzyskała niepodległość, bo Rosja starła się z Prusami z jednej strony i z Austro-Węgrami z drugiej. 50 lat spokoju sprawiło, że zapomnieli o tym, iż wszystkie trzy państwa stoją na trupie historycznie bardzo mocnego narodu. Wcześniej bunty polskie skutecznie przypominały im o tym. Na przykład przegrane powstanie listopadowe doprowadziło do tego, że w 1833 roku te państwa, czyli wtedy jeszcze Cesarstwo Austrii, Prusy i Rosja, zawarły porozumienie do spraw zwalczania polskiego ruchu narodowo-wyzwoleńczego. Ale wróćmy do Williama Jacoba. Otóż on składa trzypunktową propozycję, którą byśmy dziś ocenili jako jakąś absurdalną. Po pierwsze, sugeruje Polakom, że powinni ograniczyć swoją produkcję zboża, bo produkujecie za dużo i produkujecie za tanio. Po drugie, powinniście otworzyć się na import produkcji metalowej z Wielkiej Brytanii. Tutaj było taki atak na Polaków, zresztą umotywowany, że Polacy przyjeżdżają, oglądają, ale nic nie kupują. W gruncie rzeczy tylko wracają do Polski i kopiują rozwiązania angielskie. Mówiąc takie bezczelnie, nasi antenaci zarządów w Królestwa właśnie Polskiego, zarządów Drudzkiego, Lubeckiego, uprawiali szpiegostwo przemysłowe w Anglii. Anglicy przybyli i zasugerowali, żeby zamiast jeździć i nic nie kupować, to może jednak by coś kupili. No i wersję trzecią zaproponowali Polakom pożyczkę na jakiś monstrualny kilkudziesięcioprocentowy procent, no, czyli jakaś lipa. No więc przekaz był prosty. Macie po prostu dawać nam zarobić. Jak nie dacie nam zarobić, to macie nam zapłacić okup. No i hipoteza, która stawiana jest przez niektórych historyków, jest taka, że właśnie odrzucenie tych dosyć absurdalnych, takich dziwnych warunków, wydaje się, że chyba były one poparte jakimiś argumentami korupcyjnymi, które nie zostały zaakceptowane, sprowadziło, że Anglicy Podpisali na Polskę wyrok śmierci. Rozpoczęli działania agenturalne, które miały doprowadzić do zakończenia okresu prosperity w Królestwie Polskim. Tu też jest taka paradoks. Drucki Lubecki, podobnie wcześniej jak król Stanisław August Poniatowski, oni byli naprawdę zafascynowani Wielką Brytanią i systemem brytyjskim, angielskim. I nie doceniali angielskiej perfidii. Nie spodziewali się, że Anglicy mogą tak źle życzyć Polakom, żeby prowadzić tajną grę szpiegów wymierzoną w polskie interesy egzystencjonalne, w polskie interesy w ogóle narodowe, dlatego że te powstania, gdyby się powiodły Anglikom, w końcu mogły doprowadzić do tego, że Polacy przestaliby liczyć się jako nacja. W 1830 roku Anglicy byli na granicy buntu, na granicy wojny domowej. Rewolucjoniści niszczyli maszyny, które powodowały wypieranie się pracy rąk ludzkich, spadek popytu na ludzi, na zawężenie, na zmniejszenie miejsc pracy dla ludzi. Ten bunt w angielskiej historii nazywany był buntem kapitana Stryczka, bo bowiem tak się podpisywał anonim, który wysyłał listy z pogróżkami do właścicieli ziemskich, którzy właśnie psuli rynek pracy, decydując się na inwestowanie w maszyny parowe. No i właśnie w lato i jesień 1830 roku Anglicy mieli gigantyczne problemy. No więc to jest tylko ten kontekst. Polska się rozwija, Anglicy mają problemy, ale jest jeszcze jeden bardzo ważny kontekst historyczny, kompletnie pomijany w polskiej historiografii powstania listopadowego. Anglicy właśnie w tamtym momencie zaczynają przejmować kontrolę nad Indiami. I mają tą kontrolę słabą. Dopiero pod koniec XVIII i na początku XIX wieku udało im się metodą słynną dla Anglików, dziel i rządź, skłócić indyjskich maharadży i podporządkować sobie Indie. I nagle im się pojawia zagrożenie w postaci Rosjan. Najpierw Paweł I, car Paweł I myśli o pójściu właśnie w kierunku Indii. Kosztuje go to życie. To już dzisiaj jest fakt historyczny. Zamach na Pawła I, na cara rosyjskiego Pawła I został przeprowadzony za angielskie pieniądze. I na przełomie 1829 roku, 1830 roku w Orenburgu nad Morzem Kaspijskim formowane są nowe pułki kozackie. Właśnie do marszu na Chiwę. Chiwa to jest państwo, miasto kupieckie w środkowej Azji. Dla Brytyjczyków plan marszu na Chiwę oznacza tyle, że synowie, że no po prostu, że Romanowowie, że carowie rosyjscy wracają do planów podboju Indii. W tym wypadku sprawa dywersji, odciągnięcia Rosji od Azji zaczyna być albo nie być dla Imperium Brytyjskiego. I tu wracamy do kolejnej poszlaki. Pod koniec listopada do Petersburga przybywa specjalny kurier z Londynu. Jego misja była tak poufna, iż jego jedynym rozmówcą jest sam ambasador brytyjski w Petersburgu. I ów kurier przybył tam tylko i wyłącznie z jednym dokumentem, z dossier sprawy polskiej. I kilka dni po przybyciu do tego specjalnego wysłannika do Petersburga ogłoszona jest informacja, że w Warszawie wybuchło właśnie powstanie. No i drodzy Państwo, jak to jest, że kilka tygodni wcześniej ów kurier wiózł dossier sprawy polskiej do Petersburga? I to jest, drodzy Państwo, zamknięcie tego kręgu. Nie mamy oczywiście pokwitowań, w jaki sposób zmanipulowano, którzy konkretnie uczestnicy sprzysiężenia podchorążych byli brytyjskimi agentami, którzy byli zmanipulowani, czy byli wśród nich tylko sami pożyteczni idioci, natchnieni walką o wolność, których po prostu wykorzystano, czy byli też wśród nich cynicy, którzy za wielkie pieniądze zgodzili się przeprowadzić rewolucję. Myślę, że wśród samych podchorążych byli po prostu naiwniacy. To były dzieci mentalne, umysłowe, które łatwo było skierować wytrawnym, cynicznym szpiegom.
W noc listopadową zginęło z rąk spiskowców 6 polskich generałów: Maurycy Hauke, Stanisław Trębicki, Stanisław Potocki, Ignacy Blumer, Tomasz Siemiątkowski i Józef Nowicki oraz kilku polskich innych oficerów. Mieli oni kiedyś w Warszawie swój pomnik, ale wystawiony przez carskie władze, który później w wolnej Polsce został usunięty, był lekceważony, nazywano go pomnikiem zdrajców. To jest wielkie, głębokie niezrozumienie. Pomnik tych oficerów, którzy próbowali przemówić smarkaczom, którzy pchali Polskę w gigantyczną awanturę, z której wyszliśmy osłabieni, to, drodzy Państwo, pomnik, mi się ten pomnik należy. To jest pomnik tych 6 nazwisk, plus ci również wszyscy inni oficerowie, którzy tego dnia nie chcieli, którzy robili co mogli, żeby gasić tą awanturę, zanim ona przybierze szkodliwe dla Polski rozmiary. To są właśnie prawdziwi polscy patrioci. Niestety dziś w polskich podręcznikach wciąż jako patriotów podaje się smarkaczy, którzy dali się podpuścić. Zakładamy, ponieważ nie ma innych dowodów na razie, że była to tylko i wyłącznie ofiara wrogiej propagandy. Kolesie, którzy nie rozumieli, kto i dlaczego podpuszcza ich do działania, które było sprzeczne z interesem Polski. Interesem Polski było bogacić się, stawać się coraz silniejszy i wykorzystać jakiś kryzys, jakąś późniejszą wojnę krymską. Wyobraźmy sobie Państwo, że w 1854 roku, kiedy dochodzi do przegranej wojny krymskiej, Polacy mają własną armię i własne państwo z własną walutą i z własnym rządem. Przecież to wystarczyłoby w takim wypadku właśnie taką okazję wykorzystać i zwiększyć zakres wolności. Natomiast tutaj nastąpiło sprowokowanie Polaków do działań. Efekty były straszne. Było to oczywiście postępująca rusyfikacja, wielka emigracja, przynajmniej 9 tysięcy emigrantów, którzy osłabili żywioł Polski, wiele konfiskat, wiele narodowych tragedii. No i potem twierdzenie, że ta klęska w jakiś sposób nas przybliżyła do odzyskania niepodległości, jest jakimś jednym wielkim nieporozumieniem. Czymś, co należy zmienić i zreformować.
Braun używa tutaj takiego określenia jako neopogaństwo, które zarzuca wszystkim tym, którzy uważają, że bycie Polakiem wymaga co jakiś czas złożenia w ofierze ludzi, czyli dokonania bezsensownego zrywu narodowego po to, aby w ten sposób podtrzymać narodowość, to właśnie on zarzuca pogaństwo tutaj, że jakiekolwiek składanie ofiar z ludzi to oznacza pogaństwo. Szanowni Państwo, rocznica 192 samobójstwa listopadowego. Tak naprawdę rocznica kolejnej prowokacji angielskiej wymierzoną w polską niepodległość. Pamiętajmy o tym, bo to jest tak naprawdę ta historia, którą ja tu staram się Państwu przybliżyć. Prawdziwa historia, niewygodna, bo uderzająca w narodowe mity. Szanowni Państwo, jeżeli Wam się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnienie go jak najszerzej. A Państwu polecam Historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze dla Państwa napisałem tekst Atomowy Putin, o tym, kiedy Rosjanie sięgali po broń nuklearną, w jaki sposób ją otrzymali, w jaki sposób było najbliżej do jej użycia i de facto zagłady państwa, zagłady świata. Oprócz tego materiał o wilkołakach Hitlera, Werwolfie, formacji, która powstała w 1944 roku po to, aby być taką niemiecką armią krajową. Co ciekawe, niemieccy oficerowie, powołując ją do życia, korzystali z doświadczeń Armii Krajowej, a nawet z notatek, które przejęli podczas Powstania Warszawskiego. Historia bez cenzury, szanowni Państwo, polecam. Polecam również YouTube'a, blog na YouTubie Aleksandra Pińskiego. To jest mój brat, redaktor naczelny Historii bez cenzury. Tam są też historyczne materiały na jego YouTubie, ale również ekonomiczne i społeczne. Zapraszam.